Siemanczko, z tej strony Agro, dzisiaj wam nagram sprawdzanie mapy i tu się zrespiłem gier Mokrzyn. Dawno już wyszła, no ale wam jeszcze sprawdzę. I teraz no, przeczytam jak zawsze, co napisał ten autor. Mapa zawiera multiterran dodany od podstaw, dodane uprawy, lucerna, koniczyna, kilka rodzajów traw, orki, żyto, pszenżyto, gorczyca, marchewka. Dwa skupy zbóż, skup ziemniaków, buraków, strych, silosy, stacja kontroli pojazdów zamiast warsztatu na sklepie, nowe tekstury, które nie ulegają oświetleniu, stałe 60 FPS, zróżnicowany teren. Dobra. I mapa ma 61 pól. Tak się ten... No wiecie już jak wygląda, pewnie na nie graj się, jak to jest Giermokrzyn. Jest jedno gospo, no i co można powiedzieć, jest zlewnia, no taki ten. Jeszcze włączę, żeby szybciej biegać. No jak gdzie tu jest garaż, to w Giermokrzyn mają, to pobudowali. Tu jest jakiś zardzewiały rozsiewacz, tam materiały. No i u nich tu stoi, to jest mapa z reala, jakby co, nie fikcyjna, tylko z reala. Jest myślona. Tu jest golfik, co u nich stoi jeden na części. No i tu jest 912 Ursus, co u nich stoją na części. Ursus po prostu, po spaleniu tak zwany, bo oni mówią tak. Po spaleniu. Spaleniu. O. Tu jest garaż, otwiera się. Czyk. Okay. Co mamy w sklepie na sprzedaży? To tylko jest. No i co tu jest jakiś, o, tu jest ten przystanek, tu jest jakiś sąsiad niedaleki. Te budynki, co to były o, stacja kontroli pojazdów. Te budynki, co tu są robione, to chyba jest ten. To zapis coś tam. To one chyba są ten. One są wszystkie z ModHuba, albo brane z innej mapy. Się przebiegniemy. Mokrzyn, tu jest to. To są bardzo wielkie pola. Koniec mapy. Nie wpaść pod mapę. Ten dopiero by było. Jak łaży. O, tu jest ModHuba ten budynek. Tam patrz garaż. To more, co ja mówię.
Świetnie. Tu jest zlewnia. Chyba to zlewnia. To jeszcze tu jest sklep. Sklep normalnie jeszcze traktory tu startują. O, tu jest ta do piwnica. Ona jest fajna, bo można, jak ją się przerobi do tego. Do ziemniaków. Trwało. To jest jakiś garaż. Co można wejść? Tam się nie można wejść. Tu płot jest ogrodzony, jakiś sąsiad, sprawdzenie map. A, tu jest ten. Dobra, nieważne. Silosy i skup buraków, ziemniaków i tego zboża. Ale to fajnie zrobili. Jest tu porozwalane te. Coś budują, coś tam ten. Budują. Dobra. To chyba tu byliśmy, tu tak. Tu byliśmy. Nie byliśmy, to chyba przyszedłem. Jest ten oport. Odwiedzę. Mnie tak. To duże. No i teraz to chyba to wszystko, tak? Teraz pozarastane. To fajne duże pole. To jakiś gospodarz. Pozarastany, czy żegnał już bydło oszczędnie, się na pewno posprzedawał. To kolejny gospodarz. Drzwi podoparte i tak dalej. To wszystko z ModHub, te budynki. Fajna mapa, jak nie powiem. Drugi gospodarz. Taka stara szopa. Płotnika. Coś to jakiś ten. Tu też pojedziemy. Tu jest jakiś gospa opuszczony.
No i w oczy. To było o, tu takie powyjeżdżane, no. Trochę mapa ma błędów i tych. No w oczęce, o, to jest śmieszne. <clears throat> To są świnie, nie pytam się, co tu się dzieje, nawet nie komentuję tego. Co on ze świnią robi, świniak. Czy to knur? Nie wiem, nie wiem. I wolę nie wiedzieć. Tak się pytam, tak mówię. To jest sprzedaż. Dobra, i takim akcentem będziemy kończyć. No co, sprawdziłem wam mapę, do następnych sprawdzania mapów. No i to by było na tyle. Mapa, no nie wiem, do 10, no nie wiem, 5 na 10, nie. 8 na 10, o, 8 na 10, tam trochę było błędów, ale też fajna jest, humorystyczna i na przykład ten świnia łazi na świnię. No i dobra, do następnego odcinka, na razie.